GTA San Andreas tajemnice i ciekawostki. Opracowanie i montaż FullRyder. Witajcie, nazywam się Carl Johnson i będę wam pokazywał tajemnice i ciekawostki tego wspaniałego miasta. Dziś zobaczymy policjantów bijących cywila, rybie gówno, fotografa samobójcę, auto zmieniające rejestrację oraz pokażę, jak zrobić zombie. To moja chata, idę teraz po moje Porsche, które podpierdoliłem Ryderowi, kiedy palił marychę z Big Smoke'iem.
Check the booty on that.
Okej, to jedziemy na komisariat. W czasie tego powiem, że kto pierwszy wyśle do mnie na YouTube list, wygrywa reklamę konta w następnym odcinku. Można tylko raz wziąć udział.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Oratuję go, a przy okazji rozjebie kilka teletubisiów.
Karam se w CS-ie, jestem na BS-ie, słyszę typa dresie, need backup, nikt nie przychodzi na bombsite'a, więc chyba sam radę muszę dać. Karam, karam, botu. Karam, karam, botu. Boty pokonane, nowa runda, walę w ścianę, bo tam typek chował się, nie był wcale pro. Zabiłem go, ale musiałem użyć full auto. Karam, karam, botu. Headshot.
Okej, jedziemy do następnej ciekawostki, czyli do auta zmieniającego rejestrację.
No one knows where the nose goes when the door's closed. Uh-oh, Johnny Harrison, Odyssey.
All that aggression.
If Leo Leo arrests me one more time.
Na początku piszę growy 4 L.
Walele.
A teraz bezsensowny ciąg znaków jest. To teraz do Burger Shoto.
Hola, ¿qué fue? Yo, bitch. My relationship.
Fish shit to po polsku rybie gówno, co za bezczelność, że sprzedają to za 25 centów.
Who is this clumsy leva?
Żal zamknięta, przyjebałbym im. Żeby zrobić zombie wystarczy być koło pan spray mieć wkurwionego lodzika oraz auto, co da się przemalować.
That's the best you got? Get glasses, Junior.
I'm supposed to give you a pass? Move, punk bitch.
I need your car, homie.
You drive like a bitch, homie.
Well, I'ma kill you now. Nobody tries to steal my music.
It's your funeral, asshole. Not me, you don't.
Yeah, you got one foot in the grave already.
I zrobiliśmy zombie, teraz strzelaj ile wlezie, a nie zajebiesz go, chyba że zmusisz go do wejścia do wody, ja nie pokażę tego akurat.
You want me to shoot you as well?
Give it up.
Yo, fool, this my mama's
You see that? I think you wanna die, sure.
Zostało 20 minut do mody na sukces, więc zdążę pokazać ostatnią ciekawostkę.
It's mine, I own this.
Express yourself. Whatever you do, do it good.
Patrzcie, idzie się teraz otopić.
I can have anyone I want in this town.
Come on.
Kurwa mać, odrodziła się. Giń ty pieprzone ścierwo.